Hejka. Dzisiaj o termometrach, czyli pomiarach temperatury w browarze domowym. Porozmawiamy sobie o czterech termometrach, które wybrałem i zacznijmy od <laughs> takiego, którego nie mam niestety przy sobie, żeby Wam pokazać, ale jednak jest to termometr, który bardzo wiele osób używa, szczególnie na początku. I będą to termometry analogowe, czyli takie termometry, w których macie po prostu szklaną rurkę, w której w środku jest bardzo cienka rureczka, w której to rureczce znajduje się czerwona ciecz. I teraz pierwszy mit, który ludzie często powtarzają, to jest to, że tam w środku tych termometrów jest rtęć, a to nieprawda. W tych termometrach używa się zabarwionego na czerwono alkoholu etylowego. Rtęci używano kiedyś, teraz już się z tego zrezygnowało, dlatego że rtęć jest toksyczna i nie używa się jej już, to jest tylko etanol. I teraz jakie są wady i zalety takiego termometru? Więc przede wszystkim to, że on jest wykonany ze szkła, powoduje, że jest bardzo kruchy i łatwo go złamać w trakcie szczególnie zacierania. Kiedy trzymamy go zanurzonego w zacierze, to mieszając jednocześnie zacier możemy łatwo ten termometr stłuc i wtedy zawartość tego termometru nadaje, wylewa się do brzeczki czy do zacieru i no właściwie taką, taki zacier trzeba by było wylać, pozbyć się go. Poza tym taki termometr jest bardzo niedokładny. Trzeba go za każdym razem, jeżeli mamy ten termometr zanurzony w zacierze, to trzeba go wyjmować za każdym razem i oglądać, sprawdzać, jaki jest dan- w danym momencie odczyt temperatury i, i to jest problematyczne. Poza tym mm, są, ja mam wątpliwości na temat tego, w jaki sposób taki pomiar przebiega. Bo z tego co wiem, teo- teoretycznie tylko ten zbiorniczek z alkoholem, ten taki na samym dole, powinien być zanurzony w mierzonej cieczy. Nie, nie cała długość, tylko ten malutki zbiorniczek. I to też nastręcza pewnych problemów w odczytywaniu pomiaru z takiego termometru. I to może być problem. No ale oczywiście ogromną, ogromną zaletą takiego termometru jest to, że jest po prostu tani i łatwo na początek po prostu go sobie kupić i, i używać. Ale ja nigdy takiego termometru nie miałem. Ja zacząłem od razu od termometrów elektronicznych i tutaj mam ze sobą takie trzy termometry elektroniczne, których używałem i chciałbym je Wam pokazać. Więc termometr numer dwa to będzie taki termometr ze szpikulcem. I ich jest setki rodzajów, znaczy setki to przesadzam, ale kilkanaście rodzajów na pewno jest takich termometrów. On działa bardzo prosto, po prostu ten szpikulec sobie wkładamy albo do zacieru, albo do brzeczki, do czegoś, czego chcemy mierzyć temperaturę i on po pewnym czasie nam tutaj na ekranie pokazuje, jaka jest temperatura tej rzeczy, którą chcemy tę, tę temperaturę mierzyć. Jakie są wady takiego termometru? Przede wszystkim to, że Mierzymy temperaturę wkładając go pionowo, a temperatura, ten odczyt, który nam tutaj się pojawia na ekranie, jest w poziomie, więc też trzeba trochę się nagimnastykować, trzymając go w ręku. Poza tym on jest przy, przystosowany dla ludzi praworęcznych, więc trzymając go, trzymając go prawą ręką, musimy wtedy mieszać lewą, bo nie ma, też jest problem z nim, że, że nie ma go jak zawiesić na, na garnku, na przykład w trakcie zacierania, żeby zmierzyć temperaturę zacieru. Poza tym ten termometr dosyć wolno odpowiada na temperaturę. W sensie takim, że trzeba poczekać kilka, kilkanaście sekund, zanim temperatura na nim się ustabilizuje, zanim on pokaże rzeczywistą temperaturę tego mierzonego czegoś. I to może być problematyczne, tak? Bo wkładamy i trzeba poczekać, czekać, czekać, aż, aż ta temperatura tutaj się pokaże. Więc taki termometr to jest właściwie wersja elektroniczna tego analogowego termometru, o którym mówiłem przed chwilą. Kolejny termometr to jest też, to jest chyba dosyć często używany termometr przez piwowarów domowych, czyli tak zwany termometr z Ikei. I on już wygląda troszeczkę inaczej, czyli ta sonda pomiarowa, która tutaj jest, jest połączona z tą częścią elektroniczną takim kabelkiem, który jest też w, który jest w takiej otulinie wykonanej ze stali nierdzewnej. To nie jest plastik tutaj, tylko tutaj jest stal nierdzewna, dlatego żeby można było sobie do piekarnika na przykład włożyć tą sondę pomiarową. Może w tym przypadku zacznę od zalet. W porównaniu do dwóch poprzednich termometrów, tutaj ogromną zaletą jest to, że ta część elektroniczna jest w dużej odległości na, od, od części pomiarowej i jest połączone to elastycznym takim kabelkiem, więc można sobie po prostu wtedy zanurzyć tą część pomiarową w zacierze na przykład. Jakoś tutaj spróbować znaleźć metodę, żeby to zawiesić na garnku i mamy wtedy stały odczyt temperatury bez potrzeby przytrzymywania tego cały czas, tak jak w przypadku tych dwóch poprzednich termometrów. Wadą przy, w przypadku tego termometru jest tutaj ta część. Dlatego, że ta część są, ta, ta część o tutaj, to jest taka rurka zakończona takim szpikulcem i tutaj na samym jej zakończeniu ona jest tutaj ściśnięta po prostu tylko. I tędy może wlewać się do środka woda, czy też brzeczka w trakcie zacierania, czy, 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 czy piwo, jeżeli mierzycie temperaturę fermentacji takim termometrem. Więc niestety trzeba w tym miejscu założyć rurkę termokurczliwą albo w jakiś inny sposób zabezpieczyć ten koniec przed tym, żeby do środka nie nalewała się woda. Bo jeżeli nalejecie wo- jeżeli naleje się tam woda do środka, to ten układ, który tutaj jest pomiarowy, on niestety Zacznie wariować po prostu. Na przykład będzie pokazywał w, tem, w temperaturze otoczenia sto piętnaście stopni. I to jest, jest ogromny problem, więc, więc tutaj po prostu ważna zasada przy takim termometrze: zakładamy tutaj rurkę termokurczliwą i staramy się robić tak, żeby woda nie, da, nie nalała się tutaj do środka. A poza tym to jest bardzo fajne urządzenie, dlatego że dodatkowo tutaj jeszcze z tyłu jest magnes, więc jeżeli na przykład ktoś ma okap ze stali nierdzewnej, to może sobie u góry przyczepić tą część elektroniczną, włożyć do zacieru na przykład tą część pomiarową i w ten sposób łatwo odczytywać temperaturę i jednocześnie mamy dwie ręce wolne i możemy robić jakieś inne rzeczy w kuchni. Jeszcze wracając do wad, to tutaj część ludzi mówi, że one bardzo szybko lubią się psuć, te termometry, i bardzo szybko lubią gubić pomiary, nawet jeżeli nie zostały wcześniej, nie zostały zalane. No i na przykład mi się to przydarzyło, że on po prostu mi wysiadł, ten termometr. One nie są bardzo drogie, więc to też nie jest jakieś wielkie, wielki wydatek, no ale jednak zdarza się tak, że one się zepsują. I teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli on się wam zaleje wodą i zaczyna głupoty pokazywać, to możecie spróbować albo włożyć go do piekarnika, albo po prostu odłożyć na kilka tygodni, żeby on wysechł w środku i czasami może się przydarzyć tak, że on zacznie znowu pokazywać dobre odczyty zgodne z rzeczywistością. I to też, jeżeli ktoś ma i, i, i mu zwariował, to spróbujcie, zobaczcie, bo może się da uratować ten termometr. Ale um, zdecydowanie najlepszym termometrem i takim, który ja najbardziej polecam i z którego jestem najbardziej zadowolony i z którym zostałem już no, kilka lat, to jest to. To się nazywa Thermapen i to jest termometr, którego używają bardzo często Amerykanie. Jak widzicie, jak oglądacie sobie wpisy jakichś amerykańskich piwowarów, to oni, znacząca większość używa takiego Thermapena. Jakie są jego ogromne zalety? Główną, najważniejszą zaletą Thermapena jest to, że ekstremalnie szybko reaguje na temperaturę. W ciągu kilku sekund on ustala się, ta temperatura ustala się na, na poziomie zgodnym z rzeczywistością, więc jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dokładny i bardzo, bardzo szybki. On działa tak, że on się włącza, kiedy tą sondę pomiarową sobie tak wyjmiemy, bo on działa, on tutaj działa jak scyzoryk. Teraz to jest jego minimum i, te, i maksimum to jest tak. I możecie sobie dowolnie tutaj tą sondę pomiarową sterować. Możecie na przykład wkładać ją, wkładać ją do brzeczki tak i sobie odczytywać tutaj temperaturę.
Dodatkowo ten ekran jest bardzo duży, na nim są właściwie tylko cyfry. Dokładnie widać, jaka jest temperatura. I jedyny problem, jaki ja widzę, to on jest pod, podobny do tego termometru, który pokazywałem, tego szpikulcowego, który pokazywałem jako drugi, jest to, że w trakcie mieszania trzeba jakoś umieć przytrzymać ten termometr tak, żeby on był zanurzony i żeby można było jednocześnie mieszać brzeczkę albo za-, zacier. Dodatkowo wadą takiego termometru na pewno jest jego cena i dostępność w Polsce. Ja zamawiałem go z Wielkiej Brytanii parę lat temu. Zrobiłem po prostu wspólne zamówienie, także jeżeli ktoś ma ochotę sobie zamówić coś takiego, to zalecam Wam po prostu spróbować znaleźć kilka lub kilkanaście osób, z którymi wspólnie sobie zamówicie z zagranicy taki termometr. Ja za niego płaciłem w dwa tysiące osiemnastym roku sto trzydzieści złotych przy zamówieniu trzech sztuk. Ale nie żałuję, jest to zdecydowanie świetny sprzęt i ja zawsze powtarzam na wszelkich forach, że to będzie, to jest ostatni termometr, jaki kupicie w życiu. Teraz tak, wszystkie te termometry, ja opowiedziałem o nich pod kątem mierzenia temperatury zacierania głównie. I tak naprawdę tylko jeden z nich w miarę nadaje się do mierzenia temperatury fermentującego piwa. I jest to ten termometr z Ikei. Dlatego, że możecie sobie w odpowiedni sposób przygotować wiadro, wwiercić dziurę w wieku i przełożyć tą sondę przez ten otwór, a następnie mierzyć temperaturę fermentującego piwa. I właśnie przez to, że tam jest ten kabelek, to możecie sobie w ten sposób sprawdzać w dowolnym momencie temperaturę fermentującego piwa i to jest jego ogromna zaleta. No ale tak jak wcześniej wspominałem, jeżeli rozpatrujemy tylko i wyłącznie pomiar temperatury zacieru, to zdecydowanie moim zdaniem najlepszym spośród tych, o których ja opowiedziałem, jest termometr, termometr Thermapen i naprawdę polecam, żebyście rozważyli zakup takiego termometru. Dzięki wielkie za oglądanie. Jak Wam się podobało, to klikajcie wszystko, co tam znajdziecie na dole pod tym filmem i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.